Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej lekcji poświęconej edycji filmów w programie Movavi. W tym filmie przedstawię dwa efekty. Pierwszy z nich to Chroma key, czyli tak zwany klucz chrominancji, a drugi to podkreślenie i ukrycie. Oba te efekty pozwalają na urozmaicenie wideo i uwypuklenie pewnych elementów. Oczywiście są też opcje pozwalające na ukrycie fragmentów, których nie chcemy pokazywać w naszym filmie. Efekt Chroma key pozwala usunąć dowolny kolor z obrazu w celu uzyskania przezroczystego tła. Dzięki temu można nałożyć na siebie sceny z różnych klipów. Najlepsze efekty uzyskuje się przy usuwaniu jednolitego, najlepiej zielonego lub niebieskiego tła. Poza tym obiekt, który ma pozostać po usunięciu tła, nie powinien zawierać usuwanej barwy. Jeśli te warunki nie będą spełnione, to albo po usunięciu wskazanej barwy na klipie pozostaną ciemne łaty, albo z obiektu, który ma zostać widoczny, zostaną usunięte mniejsze lub większe fragmenty. Czyli krótko mówiąc, obiekt będzie dziurawy. Technika klucza chrominancji wykorzystywana jest na przykład do prezentowania w telewizji prognozy pogody. Wówczas spikerka lub spiker prezentują pogodę jak gdyby wirtualnie na tle pustej ściany. W efekcie finalnym umieszczany jest na generowanej komputerowo mapie pogody. Za chwilę w bieżącym projekcie powstanie efekt oglądania filmu na ekranie tabletu. Klip z tabletem musi być na pierwszym planie, a zatem trzeba go umieścić na dodatkowej ścieżce wideo nad ścieżką z naszym filmem. Aby dołączyć dodatkową ścieżkę, należy kliknąć istniejącą ścieżkę wideo prawym klawiszem myszy, z menu podręcznego wybrać polecenie Dodaj kolejną ścieżkę, a następnie Dodaj ścieżkę wideo. Nowa ścieżka wideo zostanie umieszczona w projekcie nad istniejącą ścieżką. Właśnie na tej ścieżce umieszczamy klip z obrazem tabletu i rozciągamy klip na długość klipu wideo, który widać na ścieżce pod spodem. Jeśli klip z tabletem jest zaznaczony, z menu obrazkowego Więcej narzędzi wybieramy w grupie Edycja wideo polecenie Chroma key. Wskaźnik myszy będzie miał wówczas postać pipety. W odtwarzaczu klikamy więc kolor, który ma być zastąpiony przezroczystością. Tutaj jest to kolor zielony. Jak widać, efekt jest następujący. Kolor zielony zniknął, a spod spodu widoczny jest obraz położony na ścieżce poniżej. Można oczywiście eksperymentować z parametrami efektu, ale ustawienia fabryczne sprawdzają się doskonale.
Teraz można odtworzyć projekt i cieszyć się uzyskanym rezultatem. Dodatkowo można zastosować efekt podkreślenia tego fragmentu wideo, który jest widoczny na ekranie tabletu, z jednoczesnym odwróceniem uwagi od tych części obrazu, które widać poza nim. W tym celu należy użyć polecenia podkreślenie i ukrycie. Po zaznaczeniu klipu wideo wybieram z menu obrazkowego Więcej narzędzi z grupy Edycja wideo polecenie podkreślenie i ukrycie. Przy aktywnej w kontenerze zakładce Podkreśl w odtwarzaczu dostosowuję rozmiar tak zwanej maski. W tym celu ciągnę za węzły widoczne wokół ramki. Wielkość ramki powinna być dostosowana w ten sposób, aby miała rozmiary tabletu. Fragment obrazu, który będzie widoczny wewnątrz ramki, będzie podkreślony. Następnie w kontenerze wybieramy kształt podkreślenia. Tutaj lepiej będzie pasowała maska prostokątna. Wybieramy również charakter ukrycia niechcianych części. W przypadku opcji rozmyty kontury będą mało wyraźne, ale kolory pozostają niezmienione. Im większa będzie wartość opcji nieprzezroczystość, tym większe będzie rozmycie konturów. Mamy do dyspozycji również opcję matowy. Wtedy kontury są wyraźne, ale kolory jakby przydymione. Im większa będzie wówczas wartość opcji nieprzezroczystość, tym ciemniejsze będą kolory w przydymionej części obrazu. Opcja wtapianie określa szerokość przejścia między podkreśloną a ukrytą częścią obrazu. Dodatkowo część podkreśloną można obramować, włączając opcję obrys. Obu tych opcji nie będę ustawiać, ponieważ obrys tabletu i tak zasłoni te dwa efekty. Widoczny w kontenerze przycisk plus służy do dołączenia kolejnej maski. Z kolei przycisk z kubełkiem służy do anulowania ustawienia efektu podkreślenie i ukrycie. My zastosujemy następujące ustawienia. Maska prostokątna, rozmycie oraz nieprzezroczystość ustawiona na sto procent. Jeśli wygląd efektu w odtwarzaczu nam odpowiada, klikamy przycisk Zastosuj. Rezultat będzie następujący. Na ekranie tabletu obraz jest wyraźny, natomiast poza nim rozmyty.
W zakładce Ukryj efektu podkreślenie i ukrycie można w bardzo podobny do opisanego wyżej sposobu ustawić zamazanie wybranej części obrazu. Efekt będzie następujący. Do tego klipu oczywiście on się nie nadaje, ale w filmie, w którym na przykład nie chcemy pokazywać tablicy rejestracyjnej lub sylwetki osoby, może okazać się bardzo użyteczny. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.